Przed nami wielki finał, można by rzec. Teraz wszystko się rozstrzygnie i od tego pytania, które za chwilę zadam, będzie wiadomo, czy Kacper i Bartosz wygrają pełen milion, czy niestety tylko i wyłącznie gwarantowane pół, które wcześniej sobie ustawili. No cóż, to jest wszystko przed nimi, przede mną zresztą też, bo <laughs> nie ukrywam, że też się trochę stresuję tym wszystkim, wiadomo. Także co, panowie, oto pytanie za 1 000 000 złotych. Ile lat temu debiutanckie albumy wydali The Doors, Pink Floyd, Jimi Hendrix, Leonard Cohen i The Velvet Underground? 55, 56, 57 czy 58?
Dobra, nie musimy się skupiać na wszystkim. Wystarczy tylko wiedzieć, kiedy którykolwiek z tych zespołów i artystów wydał swój pierwszy debiutancki album. Ile to było lat temu? Czyli w tym wypadku należy by się skupić na Pink Floydach, bo Pink Floydów znam najbardziej z tych wszystkich, chociaż no, Leonard Cohen, genialna postać.
Szczególnie Alleluja.
Jimi Hendrix również.
Mhm. Tak, ale Pink Floydzi, kiedy wydali swój pierwszy album Pink Floydzi?
Mamy 2000.
Czy jest... Chociaż, nie, dobra. Panie prowadzący. <laughs> Panie prowadzący, proszę się wykazać.
No,
<laughs>
mamy ten komfort, więc skorzystajmy, bo już okazji nie będzie.
No, dokładnie. Nie ma opcji.
Niczego nie będzie, jak to mówił pewien kandydat na kandydata.
Tak.
Proszę bardzo, uaktywniam się w takim razie.
No.
Łapię się za głowę. Skoro mamy tutaj wszystkie odpowiedzi powyżej 50, to znaczy, że to musiało być w latach 60. I tego jestem najbardziej pewien. <laughs> No, dobra. Tylko tutaj w tym pytaniu nie jest napisane, czy to jest licząc od tego roku, czy ogólnie. Ile to mogło być lat temu. Jakby było napisane ile lat temu licząc od tego roku, no to Może i byłbym pewien. Znaczy, tutaj przy tych wyższych stawkach to nigdy nie jestem pewien w 100%. A teraz to już w ogóle. Jeszcze, że te warianty są tak bardzo blisko siebie, okalające właściwie. Łatwo się dziabnąć. Mi tutaj podchodzą trzy warianty poza ostatnim, bo aż tak dawno to chyba nie były wydawane te albumy, ale zakres między 65 a 67 tak najbardziej mi tutaj podchodzi. Tak matematycznie licząc. Ale tutaj to ja nie mam pewności niestety. Jakby to miał na to odpowiadać mój kolega, który jest oczytany w dyskografii, a w szczególności właśnie zespołów rockowych, to może i by znał odpowiedź, natomiast ja tutaj idealny nie jestem i aż tak oczytany też nie. Sorki chłopaki, ale nie jestem pewien. ABC to jest moja ostateczna odpowiedź. Tutaj trzy warianty wchodzą w grę, moim zdaniem.
Dobra. Pink Floydzi wydali swój pierwszy album. To był The Piper at the Gates of Dawn, jeżeli dobrze pamiętam. To był chyba 67 rok.
67, czyli wychodziłoby 55 lat temu.
No to wychodzi 55. Ale pytanie, czy chociażby Jimi Hendrix też wydał swój pierwszy album w 67? Musiałby.
Musiałby.
<laughs> I czy w ogóle to jest 67? Bo to może być zarówno 68 i już nam. Chociaż nie. Chociaż nie. 68 to już by było 54, to nie.
No nie, bo
Ale no to w takim razie musiałby być to 66, żeby było 56.
tak.
A tutaj...
O, odpowiedzi są bardzo bliskie. <laughs>
No i tutaj też mamy wskazówkę, że wszyscy wydali te albumy w tym samym roku.
Tak, no bo ile lat temu debiutanckie albumy wydali The Doors, Pink Floyd, Jimi Hendrix, Leonard Cohen i The Velvet Underground. Jeżeli mamy rok 55, a czy jeżeli mamy ile lat temu 55, no to mamy rok 67. 56 to mamy rok 66. 57 to mamy rok 65. Jeżeli 58 to mamy rok 60.
64.
Dokładnie. Czyli mamy pomiędzy 64 a 67.
Aczkolwiek wydaje mi się, że skoro pada takie pytanie, to raczej no mogę się tylko tu
A raczej no wszyscy musieli wydać w tym samym roku. Tylko w którym?
przypuszczać, to nie byłoby pytanie, że 56, 7 i tak dalej. Raczej albo o jakąś połówkę jest pytanie, albo o coś z zerem na końcu. Znaczy tak mi się tylko wydaje.
Ale pytanie nam dosadzili. Ale dobre pytanie, dobre.
Zostało ostatnie pytanie. Nic nie ryzykujecie, to jest najlepsze. Nie macie kół.
No właśnie, to jest też dobra rzecz.
Chociaż macie moją sugestię, ale ja tutaj naprawdę też pewien do końca nie jestem. Aż tak bardzo oczytany w dyskografię, tak jak już mówiłem, też nie jestem. Także jak będzie źle, to będzie na mnie w takim razie. <laughs>
Ja bym zaznaczał 55. Czyli rok 67.
Ja również temu jestem najbliższy, bo tak jak
A to dlatego, że Pink Floydzi mi tutaj pasują. <laughs> Tylko i wyłącznie Pink Floydzi mi pasują ze swoim albumem pierwszym. Czyli Gates of Dawn.
No i gdzieś tam to przekonanie, że jeżeli pada takie pytanie, to raczej o taką rocznicę bardziej podniosłą.
Tak.
Ja myślę, że to chyba
Rockowa dobra muzyka. Tam jest taki utwór na tym albumie Chapter 24, czyli Chapter 24. Fenomenalny song.
nie ma co przedłużać.
Jeżeli dobrze pamiętam, to tam jest również chyba utwór Bike, czyli rower.
Możliwe.
Pa, para, pa, pa.
Para, pa, pa, pa.
<clears throat> Zjadłbym. Normalnie zjadłbym drwala. <laughs>
<laughs> O.
Oj, ja też. A już od dłuższego czasu jest, jeszcze będzie, więc...
Jest, jest, jest. Tylko niestety drogi.
Dobra.
No dobra.
Oszczędźmy mu. Mamy pół miliona, nic się nie dzieje. Karolu. Tak? A ty, Kasprze, tak?
Bartoszu.
Tak?
Tak.
Tak? Karolu. Niniejszym oświadczamy, iż poprosimy cię, żebyś wydał polecenie do komputera,
Net user. <laughs>
żeby zaznaczył
Odpowiedź
odpowiedź A.
A? A!
55.
Tak.
55.
Strzelamy, że w takim razie pierwszy solowy, a czyli pierwszy album Pink Floydzi wydali w 1967 roku. To nam daje 55 lat.
Jest wasze założenie. Ostatecznie, tak?
Nie ma zmiłuj.
I definitywnie.
Miejmy to za sobą. Ja już nie chcę się tu stresować niepotrzebnie. Zaraz mi dupa przyrośnie do tego fotela, zaznaczam odpowiedź.
Zgaś tę lampkę, nie! Poczekaj, cofnij.
O teraz to już.
Aj. Dobra, mamy pół miliona najwyżej.
Dobra już.
<laughs>
<laughs>
I najgorsze jest to,
No jak jest z naszą intuicją, panie prowadzący?
i słuchaj, najgorsze jest to, że on nam teraz nie może powiedzieć, czy to jest dobra odpowiedź, bo on nam sam podpowiada.
No właśnie, ja sam nie wiem. Ja sam nie wiem.
No właśnie. No właśnie. Panie komputerku!
Halo? Windows.
Halo! Halo!
<laughs> No dawaj, co tak długo?
Jak jest tą naszą intuicją?
Co on tak mieli? Ty, czekaj, kurwa, zawiesił się. O Jezu. Monitor odpadł, poczekaj. Halo.
<laughs>
Ech.
Czekaj, ty masz guzik pod pulpitem jakiś tu.
Tak, czerwony. Zaraz wszystko wybuchnie.
Do konfetti. No, właśnie. A mogę nacisnąć? Bo ja lubię tak naciskać.
Lubisz tak miziać? Taki fetysz masz?
Czy mogę ci nacisnąć grzybka?
<laughs> Dobra, bo to za długo trwa, no. Co jest? Jest! Jest, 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 jest.
<laughs>
Jest!
No i w końcu mamy milion.
Jest!
Doczekaliśmy się. Gratuluję. Gratuluję. Chodźcie chłopaki, zapraszam na środek. Tutaj stańcie.
Powiem. Mogę teraz tak coś od siebie. Najwyżej to wypikasz, ale teraz muszę ci to powiedzieć, Karolu. Stuty mi stanęły.
<laughs>
<laughs>
Ciśnienie w okolicach 1000.
Prawie że zabójcze.
Ale to była gra.
O.
Wow.
A teraz proszę bardzo, chwila dla fotoreporterów. Podpiszę czek warty 1 000 000 złotych i jakbyście byli tak łaskawi, na co pójdą te pieniądze?
Dokładnie. Pieniądze przeznaczamy na pomoc potrzebującym, którzy borykają się z tym, że zżera ich inflacja.
O.
Dokładnie tak i przy okazji jeszcze rosnące ceny paliwa, żeby było na benzynę, także...
Bardzo mądry cel, ale te pieniądze nie idą bezpośrednio do spółki Skarbu Państwa.
Nie, absolutnie nie.
Nie, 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 nie.
Po prostu za momencik zbiórka przed studiem i rozdamy.
O, i to jest bardzo...
Po prostu wyniesiemy i no.
Pochwalam was za to. Ile dostanę? <laughs> Bo ja też jakby nie patrzeć jestem pokrzywdzony. <laughs>
Musisz się ustawić pan w kolejce.
O.
O, to nie wiem, czy zdążysz, słuchaj, tu chętnych.
Dokładnie.
No. Tak właśnie kończy się to
O, duży taki, fajny. O, akurat.
Duży, fajny.
wydanie LEGO Milionerów. Życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, żeby was ta inflacja faktycznie nie zżarła, żeby nikt nie podkładał wam kłód pod nogi, żeby wszystko wam się jak najlepiej spełniło. I tego wam życzę.
No.
Mam nadzieję, że Bartosz i Kacper też, chociaż z Kacprem to nigdy nie wiadomo. On ma tam różne myśli, prawda?
No, nie wiadomo, pewnie, oczywiście, aleluja, smacznego jajka i tak dalej.
Tak jest.
<laughs>
<laughs> Dobra.
<laughs> I w takiej wesołej, świątecznej atmosferze żegnamy was, drodzy widzowie. Do zobaczenia.